Nie piszę, no to trudno. Witam was serdecznie w kolejnym rajdzie na Rayquaza, już chyba w dzisiejszym dniu ostatniej Rayquaza i się zacięło na dwóch telefonach. Wy już robicie? Bijecie, dobra, mi się już odcięło. Klepiemy go. 7 kont, to pójdzie szybko jak składka.
Teraz komu sięgnie tylko shiny.
No właśnie, mam nadzieję, że mi.
Albo dwie takie by się przydały na, tak samo jak z Latiosem. Z Latias, Latias.
Tak, nie mów, że. <laughs>
Że ostatnia Latias była na dwóch kontach shiny.
No, przydałoby się tak samo teraz z Rayquazą dzisiejszego dnia. <laughs> Dzisiejszego dnia to jest prawdopodobnie ostatni. Chyba że jest jakiś błąd.
Ale mało dzisiaj zrobiłem. Ja dzisiaj zrobiłem 4, a ty ile? 5, 6.
5, ja jeden więcej od ciebie. Nie ma to jak bić z Nizolem.
Z Sneaselem? No ale super efektywnie.
Napad. O, Snorlax teraz.
No ale super efektywnie biłeś.
<laughs> Snorlax super efekt.
Ale chyba jej ona nie ma, ona. Jeśli ma...
Nie, ma stalowy atak ten Snorlax.
Ale na pierwszym. Faza tak.
Nie, nie ma.
Oj, zaraz będę musiał sobie krzaczek znaleźć.
Tam polecam przeskoczyć. Przez pas.
Bo mi się na kutasa ten skoczy P.
<laughs> Ojej. Środ. Średni.
Jakby był shiny, no to jeszcze bym przyjął.
6 Red Candy.
9 Rare Candy znowu.
12.
Bang.
6. 19 boli. I uwaga! Nie shiny, bo po co?
Po co, na co, w jakim celu, skąd, dokąd, czemu, dlaczego? I...
Nie shiny.
Nie shiny, bo po co? Po co, na co, w jakim celu, skąd, dokąd, czemu, dlaczego? Ale tam nawet dobry.
W sumie Pineapik. Pineapik, bo potrzebuję candy na drugim koncie, to w sumie Pineapik. Ekscelencik na niego. Na nią, czy to jest niejaki Pokémon w sumie, nie ma płci.
Im się widać nie trafił. No właśnie. Nie ma płci.
O! Siadła. <laughs> No nagraniu, super. Stała się ta druga. No i śrotowe, tak jak mówiłem.
Dobra, siadła na
Teraz drugą łapię, to kończycie, subskrybujcie, łapkujcie. No cześć, bye!